W dzisiejszym odcinku poznacie zwroty, dzięki którym zaproponujecie koledze wyjście na piwo, koleżance drinka, a nawet wspólną kolację. Innymi słowy, nauczycie się zapraszać, proponować, ustalać godzinę spotkania, zgadzać się i odmawiać. Zapraszam do oglądania. Jednym z uprzejmiejszych sposobów, żeby zaproponować komuś wyjście na kawę, jest zwrot Wollen wir einen Kaffee trinken gehen, czyli czy może wyskoczymy na kawę. Wollen wir einen Kaffee trinken gehen? I zauważcie, że chociaż zwrot ten przetłumaczyliśmy na może wyskoczymy na kawę, to dosłownie po niemiecku zapytaliśmy, czy chcemy pójść wypić kawę. Wollen wir einen Kaffee trinken gehen? I bardzo często, jak będziecie chcieli zaproponować coś waszemu niemieckiemu koledze albo koleżance, dosłownie zapytacie, czy chcemy zrobić daną rzecz. Na przykład, żeby zaproponować komuś, może wyskoczymy do kawiarni, dosłownie zapytamy, czy chcemy do kawiarni pójść, czyli wollen wir ins Café gehen. Co oczywiście tłumaczymy niedosłownie na może wyskoczymy do kawiarni. Wollen wir ins Café gehen? Innym, nieco bardziej potocznym sposobem, żeby coś zaproponować, jest wyrażenie wie wäre es mit, czyli dosłownie jak byłoby z, a nie dosłownie co powiesz na albo co pan albo pani powie na. Na przykład wie wäre es mit Kino? Co powiesz na kino? Wie wäre es mit Kino? Albo wie wäre es mit einem Bier? Co powiesz na piwo? Wie wäre es mit einem Bier? Można też zapytać kogoś, czy ma Lust, czyli ochotę. Na przykład hättest du Lust auf einen Drink? Miałabyś ochotę na drinka? Hättest du Lust auf einen Drink? Możemy użyć też czasownika rozdzielnie złożonego einladen, czyli zaprosić. Żeby powiedzieć ja zapraszam, czasownik ten rozdzielimy i powiemy ich lade ein. Zapraszam. A zapraszam ciebie na kolację to ich lade dich zum Abendessen ein. Zapraszam cię na kolację. Ich lade dich zum Abendessen ein. Zanim przejdziemy dalej, jeżeli ta audycja pomaga Ci w nauce niemieckiego, jedyne o co proszę, to daj łapkę w górę, zasubskrybuj ten kanał i udostępnij ten odcinek swoim znajomym na social mediach. Dziękuję.
Wiemy już, jak zapraszać i proponować. Teraz nauczymy się zgadzać, odmawiać i ustalać godzinę spotkania. Żeby zgodzić się na spotkanie, możemy użyć słowa einverstanden, czyli zgoda, einverstanden. I dodać das ist eine tolle Idee. To jest świetny pomysł. Das ist eine tolle Idee. Można też krótko powiedzieć ja, gerne, czyli tak, chętnie. Ja, gerne. Z kolei, żeby się nie zgodzić, powiemy nein, danke. Nie, dziękuję. Nein, danke. No i możemy dodać es tut mir leid, przykro mi, es tut mir leid. Ich kann nicht, nie mogę. Ich kann nicht. Żeby zaproponować godzinę spotkania, znów możemy użyć wyrażenia wie wäre es mit i powiedzieć wie wäre es mit 19 Uhr, czyli co powiesz na 19 godzinę. Wie wäre es mit 19 Uhr. Gdybyśmy woleli na przykład nieco późniejszy czas, możemy użyć wyrażenia ginge es, które przetłumaczymy sobie luźno na czy dałoby radę, ginge es. Na przykład ginge es etwas später, dałoby radę nieco później, ginge es etwas später, vielleicht 20, może 20, vielleicht 20. A jak już wszystko ustalimy, możemy powiedzieć wunderbar, das passt mir gut, czyli wspaniale, to mi pasuje, to mi odpowiada. Wunderbar, das passt mir gut. No i na pożegnanie możemy dodać bis dann, czyli nie dosłownie do zobaczenia, a dosłownie dann znaczy wtedy. I chodzi tutaj o tę datę spotkania, na kiedy się umówiliśmy, czyli bis dann to dosłownie do wtedy, do tego momentu, w którym się umówiliśmy. Bis dann. A teraz pora na zadanie dla Was, no bo to praktyka czyni mistrza. Uzupełnijcie następujące zdanie. Co powiesz na kino? Wie wäre es mit mm. Co powiesz na kino? Wie wäre es mit mm. Swoją odpowiedź zapisz w komentarzach pod tym nagraniem, a w piątek sprawdź nasze social media, gdzie podamy poprawne rozwiązanie tego zadania. Chcesz nauczyć się niemieckiego, ale masz mało czasu? Spróbuj naszej aplikacji Język w 15 minut. Znajdziesz w niej krótkie, praktyczne lekcje, przydatne zwroty, inteligentny system powtórek. Nauczysz się mówić i rozumieć ze słuchu. Link znajdziesz w opisie pod tym nagraniem. Kaffee und Liebe sind heiß am besten. Kawa i miłość najlepiej smakują na gorąco.